Nazywam się Zofia Utri i jestem absolwentką Wydziału Żywienia Człowieka na S G G W. Aktualnie jestem doktorantką drugiego roku w szkole doktorskiej, a doktorat realizuję w katedrze dietetyki. Dlaczego zdecydowałam się na studia właśnie na tym wydziale? Dlatego, że nie pisałam matury ani z biologii, ani z chemii, natomiast z matematyki i z fizyki, a tutaj na kierunek żywienie człowieka i ocena żywności można dostać się również właśnie z maturą z matematyki. Podczas studiów na kierunku żywienie człowieka i ocena żywności miałam zajęcia nie tylko dotyczące żywienia, dietetyki czy epidemiologii, ale także na przykład z ekonomii, z technologii informacyjnej czy z matematyki, z czego akurat ja byłam bardzo zadowolona. Poza wykładami, ćwiczeniami i innymi zajęciami S G G W oferuje również inne aktywności, na przykład wykłady i prelekcje z zagranicznymi gośćmi, a także możliwość wyjechania i studiowania za granicą. W moim przypadku były to dwa semestry. Jeden semestr w Danii, w Kopenhadze, a drugi w Beauvais, we Francji, koło Paryża. Ponadto na naszym wydziale zostały zorganizowane praktyki, dzięki którym mogliśmy na dziesięć dni pojechać do Włoch i tam uczyć się, y, tego, jak robi się oliwę czy wino w praktyce. Po pięciu latach studiów zastanawiałam się, co robić dalej i zachęcona słowami mojej pani promotor i tym, żeby kontynuować dalej naukę, uczenie się i rozwijanie wiedzy z dziedziny ży-, żywienia ryb i zdrowia młodych kobiet, zdecydowałam się na kontynuowanie mojej ścieżki naukowej właśnie na S G G W. Decyzji tej zupełnie nie żałuję. Uważam, że jest to bardzo dobre miejsce dla osób ambitnych, aktywnych, które chcą dorzucić swoją cegiełkę do wiedzy tutaj właśnie żywieniowej i dietetycznej, e, w Polsce. Dlatego jeżeli jesteś osobą ambitną, która chciałaby się rozwijać, to myślę, że wybór Wydziału Żywienia Człowieka i któregoś z kierunków, które tutaj są proponowane, będzie bardzo dobrym wyborem.